Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, kolejny odcinek G T A pięć Online. Oczywiście dalej walka między siłami dobra i zła. Oczywiście standardowo zawsze muszę być diabłem, no nie mogę być normalnie aniołkiem. Ja pierdzielę, w ogóle jakaś mapa, bardzo otwarty teren, więc jest bardzo ryzykownie. Przecież tu się nie da przeżyć. Wcześniej było dość ciasno, więc można było ich atakować. No nie! No i się położymy na nim. Widzicie, ciężka sprawa, bardzo ciężka sprawa. Ale tryb bardzo fajny, muszę przyznać. Podoba mi się. Taki troszeczkę inny deathmatchek. Taki tryb, taki można powiedzieć, tryb oprawcy połączony z deathmatchem. Może być. Ale trzeba się ruszać chyba. Chyba warto byłoby się ruszać. No nie? Czekajcie, zobaczmy, czy ktoś nie nadchodzi z drugiej strony. Okej. Kończy się dzień. W ogóle nie wiem, czemu ten dzień wydaje mi się trwa dłużej. A kiedy ja jestem e, diabłem z karabinem, to ten dzień trwa, e, znaczy noc trwa krócej. No patrzcie, przecież tak, ten, ten, ach, ten czas tak szybko leci. Jakie to głupie. Gdzie? Wow! Dzięki, stary. Wow! Ale mnie atakują, ale mnie atakują. Ja pierdzielę. Dobra, dawaj. Wow, jest! Aniołek, widziałem aniołka. Widziałem cię. Ja pierdzielę, szaleństwo. Dobra, czterech zdjęliśmy. Summa summarum. Ale, ło. Dobra. O kurde, szybko. Nie! Za wcześnie, myślałem, że mam już broń. Za wcześnie wybiegłem, wiecie? Myślałem, że będę miał tę, tą cudowną maczetę. Maczetę śmierci. A nic bardziej mylnego. O, tu jest kibelek. Może się schować. No, chłopie, wbiegnij do tego kibla. Kibelka. Tam jest aniołek. Nie ma mnie, żartowałem. Ciekawe, czy mnie zauważy. Dobra, spadamy stąd, bo pewnie już świecę się na czerwono, że tam stoję. Tam stoi na górce jeden. O, Kamil go próbował dorwać. To nie jest taka prosta sprawa. Czekajcie, ktoś tu jeszcze jest? O, biegną, biegnie dwóch. Na spokojnie, czekajcie, dostaniemy strzelbę, to ich wytłumaczymy. Kurde, chyba mnie dorwie wcześniej.
Wybiegaj stąd, wybiegaj stąd, bo cię gonią. Dobra, leży. Uwaga, goni cię anioł! Ah! Oh my god. Wariactwo. Tam wolniej wchodzić, bo jest strasznie ciasno. Bardzo łatwo mogą nas zdjąć. Spokojnie, czekajcie, tam był jakiś aniołek wcześniej. Tu jest na razie cisza i spokój. No chodź tu. Gdzieś tu był aniołek, nie? Dobra, za wcześnie wyskoczyłeś, stary. I dzień wstał! <laughs> Pora się schować. Pora na, na chowanie. Szlak, chyba tu nie wskoczę. Dobra, spadamy stąd. O jeny, jeny, chowaj się! Czekajcie, gdzie oni są? Nie! Nie! O, ładnie. O, z maszynówki dostałem. Wariactwo. Dobra, gdzie, gdzie są aniołki? Gdzie te aniołki? Proszę mi tego aniołka dać. Na maczetę. Prosto na maczetę go dać. Zaraz ich tam powytłumaczę. A, tu jest cisza i spokój. Względny. Czekajcie, tak trzeba między tymi ciasnymi alejkami chodzić, bo wtedy są jakieś szanse na przeżycie. O, kończy się czas. Także schowajmy się tutaj. Może nie zdorwą nas jeszcze. O, jest. Czekajcie, na spokojnie, na spokojnie. Teraz będą nas atakować z bliska. Gdzie oni są? Tu nikogo nie ma, nikogo nie ma chyba. Plecy, plecy, cisza. Względny cisza i spokój. Coś jeszcze? Halo, halo? Jakiś aniołek? Gdzieś coś, jakoś, coś, ten? Nic? Pół czasu nam minęło, jeszcze nikogo nie zabiłem. Tam z tyłu coś biegało, widziałem. Z tyłu nam biegał jakiś delikwent. O, widzę, tam pobiegł. Ha, mam go.
Okej, akurat się czas skończył. I co, wygraliśmy, czy nie prze... Zwy... A, zwycięstwo. Udało się. Okej. Teraz będzie powtóreczka. I zobaczcie, czterech na pięciu. I wygraliśmy, na szczęście. szesnaście tysięcy, druga drużyna osiem tysięcy. Okej, daję łapkę w górę, daję kontynuuj. Teraz będzie powtóreczka. E, rewanżyk. Zobaczymy, czym się uda odeprzeć nasz atak. W sumie na razie będziemy się bronić jako diabły. W sumie racja. Nie wiem dlaczego, ale zawsze jak zakładam sesję, to zawsze muszę być diabłem. To nie jest kwestia losowa. To nie jest do końca kwestia losowa chyba. I to jest bardzo złe. Podoba, nie podoba mi się. Chcę być aniołkiem, a nie mogę być. Nawet jak zmieniłem drużynę wtedy, to też... No... A, mniejsza z tym. Damy radę, damy radę. Diabły czy aniołki, co to za różnica? Wszystko zabija. Wszystko jest śmiercionośne. I czemu stoi na środku ulicy? Że zaraz mnie tutaj dorwą. Czekajcie, gdzieś muszę się ukryć. Musimy się gdzieś skitrać. Ewidentnie, na chwilę przynajmniej, na te... Póki dzień trwa. Musimy gdzieś się z... O. Czek... O kurczę. Się gdzieś tutaj... Co jest grane w ogóle? Co jest grane? Czemu ich tyle tutaj biega? Na spokojnie, może teraz tutaj, bliżej. Może któryś mi tu wyskoczy. Czekajcie. Jest tu ktoś? Cisza. Się na razie przyczaimy. Nie ma sensu tutaj, bo giniemy. Giniemy niepotrzebnie. A, to znasz! Holender, jasna. Okej. Okej, okej. O kurde, anioł! Chodź tu! Gdzie uciekasz? O, dorwali go. Bardzo dobrze. Słuchajcie, no nas bardzo łatwo zauważyć. Takie ślady zostawiamy, że to po prostu jest masakra jakaś. Okej, tam stoi nasz człowiek. To przebiegniemy się tędy, może tutaj... O, jest, coś biegnie, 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 uwaga! Kolejny biegnie! Dorwał naszego. Co jest grane? Ile on ma życia? Co, co to miało być? Jakiś aniołek? Proszę was. Chyba demon. Przybrany, przybranie aniołka. Dobra, biegniemy. Może tędy się coś uda załatwić. Pewnie tam gdzieś się ktoś skitrał. Musimy uważać. Ostrożnie. Na plecy. No i co, co znowu nikogo nie zabiłem? Holender, jasne. A może tutaj się wespnę? Kurde. Ale słabiutko.
Czekajcie, tu jest za jasno. Żeby wyskakiwać na środek. Tędy przebiegniemy. Tędy się przebiegniemy. Spróbujemy zaskoczyć ich od gdzieś tutaj jakiegoś zaplecza. O. Zobaczmy. O, jest, coś biegło. Nie! Kurde! Przynajmniej jednego. Jeden. No co jest grane? Co to? Widzieliście, uderzyłem go. No uderzyłem go przecież kosą. Powinienem go zniszczyć, a... Oh my god, powinien zginąć. Dlaczego on przeżył? Co to ma być? Niesprawiedliwość nadeszła. Przeładowujesz? Stój! Stój! No nie! Dlaczego on w ogóle szybciej ode mnie biega? To jest dziwne. To jest przerażające. Dlaczego aniołek szybciej biega ode mnie? Bo co, gruby jestem, czy co? Jakaś sugestia? Tam w ogóle stoi aniołek, chciałem powiedzieć. Nie trafiłeś go, ale ja go dorwę. Dobra. Patrzcie, dwóch anioł, dwa anioły go gonią. Co jest grane tutaj? Co oni tak się roz-, porozbiegali? Co za aniołki? Czekajcie. Teraz przynajmniej dorwałem troszeczkę tych aniołków. Jakieś punkty przynajmniej nabiliśmy. Mam nadzieję, że wygramy. Taka moja nadzieja. Tam stoi. Stoi tutaj. To znasz? To znasz, okej. Gdzie jesteście? Dobra, ostatnia. Holender. Dobra, chowaj się. Wow! Jihihi. Nie! Dobra, jednego dorwałem i najważniejsze to jest. Na maczetę to wiadomo, dwóch nie ściągnę, nie? Chociaż pewnie jakbym się człowiek postarał, to przy okazji troszkę szczęścia, bo jak weszło, to na pewno by się udało. Czekajcie, tam jakiś biegnie, ale on tak strasznie szybko biegają. Widziałem, dobra, to jest nasz człowiek. Dobra, to ja się przebiegnę tędy, może dorwę jakiegoś. Bierz go na plecy, bierz go na plecy, idę ci pomóc. Ładnie. O to chodzi. Musimy na bliski dystans teraz walczyć. Jakaś muzyczka tu gra w ogóle, ale jazda. Czas się kończy. Musimy to przeżyć, przeżyć, przetrwać. Dwa, jeden. Okej, dobra. Mam strzelbę. Stoi tam znowu jakiś awczy. Patrzcie, jak awczy.
Jeden tutaj awczy. Straszliwie. I w sumie to bardzo dobrze. Przynajmniej punkty na nas lecą. To mi się bardzo podoba. Ja przebiegnę się tędy, bo coś mi tutaj nie gra. Gdzieś się pokitrali wszyscy. Znając życie, pewnie tam z tyłu będą. Zaraz zobaczymy. A co jest grane? Gdzie oni są? O kurde, jakieś wybuchy. Trzeba uważać. Chodźmy tutaj. Wow. Chyba mu skrzydełka odpadły. Spokojnie. Dobra, to jest też nasz. Nie widzę. Kurde, gdzie oni, po... gdzie oni się pochowali? Ale jazda. Co, już koniec? Zwycięstwo? Jest. Zwycięstwo. Drugie zwycięstwo, czyli dwa razy pod rząd zwycięstwo. E, czyli zarobimy sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście dolarów. Nieźle. No. Ciekaw jestem tylko, no właśnie, w ostatnim, bo z jednym z ostatnich meczów tam wstecz w odcinkach e, była ta sama sytuacja. Na początku dwie wygrane, a później dwie przegrane. Zobaczymy. Ok, na razie daję łapeczkę, podobało mi się. E, zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, jaką mapę w ogóle wybiorą. A ktoś wygrał trzydzieści jeden tysięcy tylko? Aha, to tak jakby wygrał dwa mecze. Jeden mecz chyba tylko. Dobra, mniejsza z tym. Niech mu będzie. Być może na jeden mecz go wyrzuciło. Potępieni trzy ja bym wziął. Ja bym wziął pot-, potępieni trzy. Bo to, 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 to wygląda coś ciekawego. Jakiś dach. Być może na dachu będziemy walczyć. To jest dobra myśl. Tak jest. Okej, dawaj. Kurczę, fajne. Ja może w ogóle jeszcze... Tak. Trzeba troszkę bardziej te halloweenowe rzeczy sprawdzić, bo tylko troszkę wyszło jednak. Równowaga drużynowa oczywiście włączona. sześć minut na rundkę. E, maksymalny, najwyższy wynik. E, włączona równowaga i tak dalej. Zatwierdź ustawienia. Wyślij zaproszenie automatycznie. E, dobieranie otwarte damy. Tak żeby każdy mógł dołączyć. E, członkowie ekipy, gracze dopasowani umiejętnościami również. Zapraszam bardzo serdecznie, oczywiście, że tak. Tutaj w ogóle Bedromont strasznie awczył. Podejrzewam, że to są osoby, które dołączają do gry i wiedzą, że nawet jeżeli przegrają, to zarobią na rundzie szesnaście tysięcy. Szaleństwo. Ale słuchajcie, jak jest możliwość, jak jest e, szansa, to czemu by nie skorzystać, nie? Tylko, wiecie, takie, no może wkurzać innych graczy. Dlaczego, kurczę, ktoś ma grać i, i zdobywać pieniążki, a ktoś inny po prostu wejdzie tylko do gry i, i tyle, i, pff, i koniec. Okej. Dobra.
Jeszcze jedna osoba dołącza. Może teraz będzie po osiem graczy. Może będzie łatwiej. Zaproszony, zaproszony. No co, czekamy czy nie czekamy? Zaczynamy. Okej, gramy. Będzie ośmiu graczy. Najwyżej będą mogli dołączyć jeszcze do nas. Jak będzie zmieniała się runda, to jeszcze dołączą najwyżej tyle. No. Zobaczymy, jak nam pójdzie teraz. Przy mniejszej ilości osób. Dwóch mniej, czyli no. Powinno być, powinno być sprawiedliwie. Czterech na czterech. Taki fajny ten kostium. Dobra, zaczynamy. Okej. Fajne tryby. Fajne tryby. W sumie fajny tryb, o może nie tryby, tylko tryb. Bardzo mi się podoba. W ogóle muszę też podskoczyć e, pewnie jeszcze do e, malowania, bo są nowe maski, nowe motocykle, więc e, w sumie grać, granie w Zagubieni kontra Potępieni to jest fajna sprawa, bo przy okazji zarobię sobie gotówkę na zakup nowego motocykla, na e, tuning motocykla e, pod kątem Halloween i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I gramy na dachu budynku, tak jak myślałem. Dzień i chwilę anioły obniżyć ich wynik. Dobrze. Ej, tam anioł biegł za tobą, stary! Wiha! No nie, nawzajem się zabiliśmy. Z Karixem. I on mnie przedziurawił, ja go zaszlachtowałem. O, kolejny aniołek tam biegnie. Mogę tutaj wskoczyć? Nie mogę wskoczyć, szkoda. No to już nie będę próbował nawet, to nie ma sensu. Okej, czekajcie, gdzie tu jest? Tutaj przebiegniemy. Wow! Tu w ogóle to można wysadzić chyba. O, zginął. Zabili aniołka. Ha! Skrzydełka odcięte. Nie pobiegniesz dalej. Jesteś tylko aniołkiem. No, tam jakiś biega. O, czas się kończy. Czekajcie, skitrajmy się na chwilę. No nie, no. Sam siebie wysadził chyba. Przecież to jest niemożliwe. Weźmy strzelbę moją ulubioną. Mam nadzieję, że nie wyskoczy za, za krawędź budynku. Bo to było bardzo takie smutne. Nie mogę wskoczyć na ten, na dach? Holender jasna. Ja tu jest bardzo ciasno, muszę powiedzieć. Także to nie jest taka prosta sprawa tutaj grać. Bo to jest bardzo ciasno i z każdej strony może wyskoczyć aniołek. I to jest naprawdę bardzo trudna runda. To jest runda, w której każdy ma szansę, o, może w ten sposób. Także ja sobie wskoczę tutaj. I kurde, nie wskoczę wyżej. <gasps> Wow, ale miałem fuksa. Gdyby się odwrócił, to po mnie. Ja pierdzie, trzymamy się w kupie. Trzymamy się w kupie, panowie. Kupy nikt nie ruszy. Wszyscy się boją trzymać, dotykać. Dobra, mniejsza z tym, nieważne. I co, znowu czas się kończy, no beznadzieja. Jakie beznadziejne to, jak ten czas szybko zlatuje. I co teraz? Teraz turbokosa! Turbokosa przemówi.
Nie! No co za głupi! Bez sensu, Kamil, co ty zrobiłeś? Dlaczego sam się wysadziłeś? To było takie... Przeładuj sobie. Mam cię! Ej, co jest grane, Oskar? Powinieneś sam siebie wysadzić. Przecież on strzeli dosłownie pod twarz. Come on. Jaki bezsens normalnie czasami. Wow! Ale mnie tu rżnął. Wow, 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 opanuj się. Zabij go! Dobrze. Elegancko. Czekajcie, tu coś strzela, tu coś strzela, bierz go. Mamy go! Nie! Rakieta challenge! Aaaa! Ale jazda! Szaleństwo, po prostu szaleństwo! Co jest grane w ogóle? Jak te anioły padają? Upadłe anioły! Leżysz! Dobra, przeładuj. Gdzie coś jest? Trzeba patrzeć dookoła. Ja pierdzielę, to z każdej strony może coś wyskoczyć. Przeładuj, przeładuj, może się przydać amunicja. W ogóle ja zostawiam te ślady straszne. I, i to jest niesamowite po prostu. Czekajcie, tutaj chyba najwięcej... Najczęściej spotykamy w tym miejscu chyba. Plecy, cisza. O Jezus Maria. Tam. Ha! Mam cię! Ptysiu mały, ty. What ty? Kurde. O, jak mi plecy zrobił, aż się przestraszyłem. Aż się przestraszyłem, aż się przestraszyłem. Jest, kosa! Kosa challenge! Zaraz tutaj wbijemy ci kosę, aniołku. Rudawy ty, nie ten, to jest złotawy, rudawy. O, czekajcie, może się nie odwróci. Może się nie odwróci. O kurde, stój typie. Zatrzymaj się! Powiedziałem. Haha! Mam cię, ty złośniku. Ten się dopiero pojawił. Mam cię! Jezus, jaki wariat ze mnie. Stój! O, dobrze. <laughs> Oh my god. Nie no, super runda, podoba mi się. Na tym dachu super się gra. Nie no, masakra jakaś. Przecież te aniołki to padają. Padają martwe. One nie mają szans. Bidaczki. Bied... O kurde. Wow. Diabły to wiecie, diabły.
Diabełki to diabełki, co nie? Nie! Kurde, ale mi pojechał. Ale mi wyrżnął teraz Jose. Ale mi wyrżnął. Ja się muszę zemścić. Jestem Diablo. Diabło, diabolo. Stój! Powiedziałem. Czekajcie, temu plecy trochę wyrwałem. Może się odwróci, czekajcie, albo wróci tędy. Kurde. Teraz nie wiadomo, z każdej strony mogą przejść. Wariactwo jakieś. Świ- o, jest. Stój! Dobra. Haha! Mamy cię! Co, już koniec? No bez jaj. Skończyło się. Zwycięstwo jest! Mamy to. Okej, może się uda. Może się uda. Zarobiliśmy szesnaście tysięcy teraz. Masakra, słuchajcie. trzydzieści minut w ciągu trzydziestu, jeżeli wygrywamy, jeżeli wygrywamy cztery razy pod rząd, to w ciągu trzydziestu minut gry, mniej więcej, jesteśmy w stanie zarobić jakieś sto dwadzieścia sześć tysięcy czterysta dolarów. Szaleństwo. I to na takiej fajnej misji, na te, no, taka fajna zabawa. To jest po prostu świetna zabawa, świetna gra. Więc kurczę, no... I tak bym w to grał, a jeżeli mogę zarobić jeszcze taką kasę, pod warunkiem, że wygrywam oczywiście, że nie wygrywam, to jest cztery razy szesnaście, więc w sumie i tak wychodzi niezła, niezła sumka, ale, ale naprawdę jest okej. Podoba mi się ta opcja. Czekajcie, bo tam coś biegnie. Stój, powiedziałem! Ha, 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 ha! Mam cię! Stój, powiedziałem! Stój! Czekajcie, przebiegniemy dookoła, tak na wszelki wypadek. Nie! Patrz! Ło, co się stało w ogóle? Widzieliście to? Zabijmy jednego, później drugi próbował mnie zabić. Żeśmy się stuknęli tak nawzajem. Ale wyszło, w sumie remis wyszedł, nie? No ale zawsze coś, nie? Wow, kurde! Uwaga! Mamy cię! Szlak! Ja pierdzielę, co się dzieje w ogóle? Ale ich kosimy, ale ich kosimy, to jest po prostu jest nieziemska sprawa. Zmień broń, zmień broń, zmień broń na karabin! Na strzelbę chciałem powiedzieć. Ło! Kurde, ale mnie zadź... Znowu ten sam, Dejzar! Dejzar mnie zadźgał. Świrusek jeden, chodź tutaj. Czekajcie, się wycofam trochę, bo tutaj za dużo ich biega. Strach się bać. Czekajcie. Na spokojnie. Na spokojnie, ja nie będę jej śledził, bo... Wariactwo jakieś. Co jest? Gdzieś był przed chwilą, a już go nie ma. Co to miało być w ogóle?
Czekajcie, na spokojnie. Gdzie oni są? No nie widzę ich kompletnie. Nikogo nie dorwałem. Jestem zniesmaczony. Z maczetą jest lepiej, bo jest dzień. Dobra, jest dzień. Dobra, musimy teraz śmigać sobie dookoła. Ha, ha, ha! Nie wiedział, z której strony wyskoczę. Czekajcie. Teraz nie wiem. O, czekajcie, idzie coś. Mogę tędy przebiec, zaskoczę ich. O, Holender, jasny. Co jest? Jak przebiegł? No, co to miało być? Teleportował się. Dlaczego diabełki tak nie potrafią? Widzieliście, teleportował się, no oszustwo. Oszukańcze to było, chciałem powiedzieć. Tak się nie robi, moi drodzy. Tędy często biegają chyba, nie? Jak pamiętam. Co, znowu czas się kończy? Ja pierdzielę. Gdzie są te aniołki? Wyrżniemy w pień. No nie? Dobra. Padłeś, powstań. Chyba że jesteś aniołkiem. To może niekoniecznie. O, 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 coś się strzela. Ale słyszałem upadłego anioła, więc jest dobrze. Ja pierdzielę, jaki zmasowany atak zrobili. Czujecie to? Jakie szaleństwo. Nie! No przecież zrobiłem stuku puku dookoła. Come on, come on, tak się nie robi. Aniołki, a zabijają. No proszę was, tak się... No come on. Stój! No kurde, nie zdążyłem się... O, chyba nie damy rady. Teraz będzie ciężej. Jeszcze dwie minuty. Czekajcie, na spokojnie, na spokojnie. Na spokojnie, gdzieś tu jest aniołek. Ha, ha, ha! Mam cię! Stój, nie strzelaj, poczekaj! Oszczędź mnie! Ty mnie oszczędź! No, powinieneś... Wy... No to jest w ogóle beznadziejne. On powinien wysadzić kolega. Skoro strzelił bazuką, R P G-iem prosto w, w innego aniołka, to powinien go wysadzić. I powinna być kara. Powinna być kara za takie coś. Tak się nie robi. No nie! Zauważył mnie. Pewnie mi łepek wystawał, albo rogi. Stój, powiedziałem! Dobra. Zabiliśmy się nawzajem, więc jest okej. Zawsze jakiś punkcik. Zawsze jakiś dodatkowy punkcik. Czekajcie. Wow, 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 wow. Czekajcie. Bo się kończy czas.
Dobra. I teraz ostatnia runda. Ostatnia runda teraz. Musimy ich wyplewić. Jak najszybciej. Jak najszybciej wyplewić. Jak najmniej aniołków musi być. Pewnie jakiś goni. Nie, nie goni, dobra. Jest spoko. Czekajcie, przejdziemy tędy. Gdzie oni chodzą? Gdzie one są? Gdzie te aniołki? Pokażcie, tu jakiś bieg. Dobra. Dobra. Czekajcie, przeładowanie. Bo tu się trochę naroiło na początku. Ło! Ja pierdzielę, co to było? Zrespił się obok mnie. Ach, się cały przestraszyłem. Jestem roztrzęsiony. Dobra, mam jednego. Koniec. Wygraliśmy, czy nie? Zwycięstwo. Cztery zwycięstwa. Zobaczmy. Oh my god, sześćdziesiąt trzy tysiące. I odchodzi, odchodzi. Wcześniej też mieliśmy dwie rundy i wygraliśmy sto sześćdziesiąt trzy tysiące, więc jest, jest okej. Dobra, tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.